Jo, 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 siemano, z tej strony XG Play, a dzisiaj chcę wam pokazać moją rybkę. No i właśnie ona mruga oczami. Nie, to nie moja rybka. To jest rybka kanału Gry i Przyroda, ale ja ją prezentuję. No i pokażę wam, jak mruga oczami. To jest wyjątkowa ryba mrugająca oczami. Zaraz wam pokażę. Nie wiem, kiedy ona mrugnie, ale zobaczymy, bo ona ogólnie mruga. Czekamy, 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 czekamy. A, Gamesplay, potrzymasz mi kamerę?
No.
Potrzymaj Gamesplay. Pokażę im coś. No niech się patrzą na rybę też. Oddal trochę. Będzie mrugać, to zobaczą. O, natleniam wodę tak o. Natleniam wodę. Ale będę teraz inaczej natleniał wodę. O, widzicie? Trochę mam natlenione. Dobra. Czy teraz będę pokazywał oczywiście, jak mruga. Nie wiadomo, kiedy mrugnie. Zależy. Zależy od niej, kiedy mrugnie. Okej. Proszę cię, rybko. Serio, ona mrugała, ja nie kłamię was. Serio. Z góry może będziemy się patrzeć. Z góry jest gorzej. Dobra. Ten play coś tam mówi, że z góry gorzej. My wam pokażemy. O, powinna mrugać oczami. Bo ona ogólnie mrugała. Tylko nie wiem, czy na filmiku będzie mrugała. Ale to serio było epickie, jak ona mrugała. To był epic jakiś. Chcę pokazać tą rybę. O, widzieliście? Widzieliście, jak mrugnęła? Widzieliście to? Patrzcie na jej oczy. Widzieliście to? To było epickie. Zaraz zobaczycie, jak mruga. Czy wyście to widzieli?
Rekord świata pobija nasza ryba. Mrugająca ryba oczami. Myślę, że będzie pod tym filmikiem bardzo dużo łapek w górę, będzie dużo osób mnie subować, bo to jest epic taką rybę spotkać. Wyobraźcie sobie to, macie taką rybę, wszystkie nie mrugają, tylko ta jedna, no i tak sobie wyobraźcie. Chciałbym ją wrzucić na YouTube'a. Ciekawe, czy gdzieś trafi do jakiegoś epickiego czegoś. Ja już chyba skończę, bo już wam to pokazałem. No, to pa. Do następnego odcinka, yo, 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 pa, pa, pa. Ale pamiętajcie o subach, lajkach, tam różnych takich najlepszych rzeczach. A oto i ona. To jest leszcz. Może wasz leszcz też tak będzie robił? No to pa.